Panowie w starszym wieku, mężczyźni po pięćdziesiątego roku życia, posłuchajcie uważnie, bo to może być najważniejsza wiadomość, jaką kiedykolwiek usłyszała wasza prostata. A co jeśli powiem wam, że pięć najbardziej zwyczajnych warzyw, tak, tych samych, które prawdopodobnie jecie od dziesięcioleci, może po cichu i niezauważalnie pogarszać stan waszej prostaty? To prawda. Te rzekomo zdrowe produkty mogą w rzeczywistości nasilać stany zapalne, powodować zaburzenia hormonalne, a nawet zakłócać produkcję testosteronu, podczas gdy wy jesteście przekonani, że odżywiacie się właściwie i dbacie o swoje zdrowie. Najbardziej niepokojące jest jednak to, że negatywne skutki tych warzyw nie ograniczają się tylko do prostaty. Mogą wpływać na wasz sen, częstotliwość i komfort oddawania moczu, życie intymne, a w końcu na ogólną jakość życia. Więc jeśli już zmagacie się z częstym parciem na pęcherz, słabym strumieniem moczu lub uczuciem ucisku w podbrzuszu, nie sięgajcie od razu po tabletki. Najpierw przyjrzyjcie się temu, co znajduje się na waszym talerzu. Bo dziś ujawnię wam pięciu najgorszych warzyw, których mężczyźni z problemami prostaty powinni natychmiast unikać, jeśli naprawdę chcą poczuć ulgę, odzyskać energię i przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem. Zacznijmy od miejsca piątego. Kukurydza. Na pierwszy rzut oka wydaje się całkowicie nieszkodliwa, złocista, apetyczna, lekko słodka, budząca u wielu ciepłe wspomnienia letnich obiadów, grillów czy domowej kuchni babci. Podaje się ją w kolbach, dodaje do sałatek i zup i większość mężczyzn nawet nie podejrzewa, że to tak dobrze znane warzywo może stanowić poważne zagrożenie dla zdrowia ich prostaty. A jednak prawda jest taka, że kukurydza to nie tylko niewinny dodatek do obiadu. To ukryte źródło poważnych problemów, szczególnie dla mężczyzn po pięćdziesiątego roku życia, u których pojawiły się już objawy przerostu prostaty lub u których stan ten stopniowo się pogłębia. Dlaczego? Wszystko tkwi w jej składzie biochemicznym i w tym, jak wpływa na metabolizm oraz równowagę hormonalną mężczyzny. Kukurydza to warzywo bogate w skrobie, która w organizmie błyskawicznie przekształca się w cukier. Ten nagły wzrost poziomu glukozy we krwi uruchamia reakcję łańcuchową. Trzustka wydziela insulinę, ciało przechodzi w tryb magazynowania tłuszczu, a nadmiar cukru aktywuje procesy zapalne w tkankach. I właśnie tutaj zaczyna się największe zagrożenie – przewlekły stan zapalny. To nie jest chwilowe podrażnienie. To długotrwały, podstępny, ale niszczący stan, w którym tkanki prostaty zaczynają stopniowo puchnąć. Rozrastają się, uciskają cewkę moczową i zaczynacie zauważać coraz częstsze parcie na pęcherz, uczucie niepełnego opróżnienia, nocne pobudki, osłabiony strumień moczu. To nie tylko dyskomfort, to sygnał, że organizm znajduje się już w stanie zapalnego przeciążenia, a kukurydza może być jednym z cichych prowokatorów tego stanu. Ale to jeszcze nie koniec zagrożeń związanych z kukurydzą. Współczesna kukurydza jest bardzo często genetycznie modyfikowana. Oznacza to, że jej D N A zostało zmienione, aby lepiej znosiła chemikalia i pestycydy.
Co z kolei oznacza, że większość kukurydzy trafiającej na nasze talerze jest nasycona substancjami, które mogą działać jak zaburzacze endokrynne. Te chemiczne związki ingerują w układ hormonalny, naśladują lub blokują działanie testosteronu, zakłócają równowagę między estrogenami a androgenami, a wszystko to jeszcze bardziej nasila stany zapalne i przyspiesza rozrost tkanek prostaty. Dla mężczyzny z łagodnym przerostem prostaty oznacza to nasilenie objawów, spadek energii, problemy ze snem, a w dłuższej perspektywie osłabienie libido i pogorszenie ogólnego zdrowia męskiego. Nawet jeśli kukurydza budzi was poczucie komfortu, kojarzy się ze smacznym, domowym i zdrowym jedzeniem, nie dajcie się zwieść temu złudzeniu. W świetle dostępnych badań naukowych i klinicznych można z całą pewnością stwierdzić, dla mężczyzny z problemami prostaty kukurydza to nie tylko nadmiar skrobi. To czynnik, który może nasilać stany zapalne, zaburzać równowagę hormonalną i wzmacniać objawy, z którymi już teraz się zmagacie. Możecie nawet nie łączyć pogarszającego się samopoczucia z tym pozornie niewinnym produktem, ale jeśli jecie go regularnie, w zupach, sałatkach, jako dodatek do obiadu albo postaci popcornu, dosłownie dolewacie oliwy do ognia. Dlatego następnym razem, gdy pomyślicie o kukurydzy jako o smacznym i bezpiecznym dodatku do kolacji, przypomnijcie sobie, że to właśnie ona może stać między wami a głębokim, spokojnym snem, między pewnym krokiem a kolejnym męczącym nocnym wyjściem do toalety. Zastąpcie ją warzywami bogatymi w błonnik i antyoksydanty, takimi jak brokuły, szpinak, jarmuż czy kalafior. Te produkty nie powodują skoków cukru we krwi, a wręcz przeciwnie, pomagają zmniejszyć stan zapalny, wzmacniają odporność i wspierają zdrowie prostaty od środka. Wasz talerz to wasze pierwsze narzędzie w walce o dobre samopoczucie. Wybór należy do was. Warzywo numer cztery. Ziemniak. I nie mówimy tutaj tylko o frytkach czy smażonych ziemniakach, które większość ludzi już uznaje za niezdrowe. Zagrożenie kryje się również, a nawet przede wszystkim, w najbardziej powszechnych i z pozoru nieszkodliwych formach, gotowanych lub pieczonych białych ziemniakach. Tak, zawierają potas, za co często są chwalone. Ale to praktycznie jedyna ich zaleta, szczególnie w kontekście zdrowia prostaty. Białe ziemniaki to produkt bogaty w skrobie, o bardzo wysokim indeksie glikemicznym. Oznacza to, że niemal natychmiast zamieniają się w cukier w organizmie. A ten cukier powoduje gwałtowny skok poziomu glukozy we krwi, który zmusza organizm do produkcji dużych ilości insuliny. I uwaga, powtarzające się skoki insuliny są bezpośrednio związane z zaburzeniami hormonalnymi, stanem zapalnym i przyspieszonym rozwojem problemów z prostatą.
Gdy poziom insuliny często wzrasta, uruchamia całą kaskadę niepożądanych efektów. Jednym z najbardziej niepokojących jest obniżenie poziomu testosteronu, głównego męskiego hormonu, od którego zależą nie tylko libido, ale także siła fizyczna, witalność, nastrój, masa mięśniowa i ogólne poczucie pewności siebie. Jednocześnie rośnie względny wpływ estrogenów, hormonów żeńskich. Choć naturalnie występują one również u mężczyzn, muszą pozostawać w równowadze. Gdy ta równowaga zostaje zaburzona, zaczynają pojawiać się objawy, które być może już odczuwasz. Spadek popędu seksualnego, gromadzenie się tłuszczu w okolicach brzucha, drażliwość, chroniczne zmęczenie. Ale najgroźniejsze jest to, że w prostacie zaczyna rozwijać się stan zapalny, zwiększa się obrzęk, cewka moczowa zostaje uciskana, a objawy się nasilają, częste nocne wybudzenia, słaby strumień moczu, ciągłe uczucie nacisku w podbrzuszu i poczucie, że pęcherz nigdzie nie opróżnia się do końca. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że większość mężczyzn nie ma pojęcia, że istnieje bezpośredni związek między skokami insuliny a zwiększonym ryzykiem rozwoju łagodnego przerostu prostaty B P H. To właśnie ta przypadłość sprawia, że twoje codzienne życie staje się nie do zniesienia. Budzisz się kilka razy w nocy, czujesz frustrację, zmęczenie, tracisz poczucie kontroli nad własnym ciałem. Zamiast pewności siebie, narzucasz sobie ograniczenia, unikasz długich podróży, rezygnujesz z życia towarzyskiego i intymnego. A tymczasem biały ziemniak, ten rzekomo neutralny produkt, po cichu po ogień. Zastanów się, ile razy w tygodniu jesz ziemniaki. W zupie, w formie puree, jako dodatek do mięsa. A teraz wyobraź sobie, że każda taka porcja powoduje mikrostan zapalny w prostacie, zaburza twoją gospodarkę hormonalną i stopniowo obniża poziom testosteronu. Wszystko to dla smaku, który bez trudu możesz zastąpić innymi, znacznie bardziej korzystnymi produktami. Zamiast ziemniaków sięgnij po węglowodany złożone o niskim indeksie glikemicznym, quinoa, soczewice, bataty, pełnoziarnianą kaszę gryczaną czy nawet warzywa gotowane na parze. Te produkty dostarczają stabilnej, długotrwałej energii, nie obciążają układu insulinowego, nie wywołują stanów zapalnych i wspierają zdrowie prostaty aż na poziomie komórkowym. Więc jeśli nadal dziś kładziesz ziemniaki na swój talerz, myśląc, że to bezpieczny wybór, najwyższy czas to przemyśleć. Zdrowie to nie tylko brak bólu. To stabilność, energia, głęboki sen i wolność, by czuć się mężczyzną bez ograniczeń i wstydu. To znaczy, że czas pożegnać się z nawykami, które cicho cię wyniszczają. Biały ziemniak może był częścią twojej przeszłości, ale jeśli naprawdę chcesz odzyskać kontrolę nad swoim ciałem, siłę, pewność siebie i zdrowie męskie, nie powinien być częścią twojej przyszłości.
Na trzecim miejscu znajduje się burak. I, i ten punkt zaskakuje wielu ludzi. Burak jest przecież często przedstawiany jako superżywność, korzystna dla serca i naczyń krwionośnych, naturalny sposób na obniżenie ciśnienia i wsparcie krążenia. Znajduje się w sałatkach, zupach takich jak barszcz, a także w dietetycznych menu. Chwalony jest za wysoką zawartość azotanów, które sprzyjają rozszerzeniu naczyń krwionośnych i poprawiają wymianę tlenu w organizmie. Ale gdy w grę wchodzi zdrowie prostaty, zwłaszcza u mężczyzn po pięćdziesiątego roku życia, historia buraka wygląda zupełnie inaczej. Owszem, może być pomocny w regulacji ciśnienia krwi, ale dla prostaty może stać się poważnym i podstępnym zagrożeniem. Dlaczego? Burak jest dosłownie nasycony naturalnymi cukrami. Jego słodki smak to nie tylko detal smakowy, to sygnał wysokiej zawartości glukozy. I chociaż są to cukry naturalne, organizm nie robi między nimi większej różnicy, szczególnie jeśli już cierpisz na insulinooporność lub stan przedcukrzycowy, co według statystyk dotyczy większości mężczyzn po pięćdziesiątce. Regularne spożywanie buraków prowadzi do gwałtownego wzrostu poziomu cukru we krwi, a w ślad za nim skoku insuliny. Taki mechanizm uruchamia reakcję zapalną w organizmie. I tu zaczyna się poważny problem. Insulina i cukier są bezpośrednio powiązane z przewlekłym stanem zapalnym tkanek prostaty, co pogłębia już istniejące problemy i przyspiesza rozwój łagodnego przerostu prostaty. To jednak nie wszystko. Buraki zawierają także związki bioaktywne, które w niektórych przypadkach mogą stymulować produkcję estrogenów, żeńskich hormonów płciowych. Oczywiście, niewielka ilość estrogenu jest normalna u mężczyzn, ale przy zaburzonej równowadze hormonalnej, szczególnie po pięćdziesiątego roku życia, nawet niewielki nadmiar może prowadzić do poważnych konsekwencji. Podwyższony poziom estrogenu u dojrzałego mężczyzny może skutkować spadkiem libido, obniżeniem produkcji testosteronu, utratą masy mięśniowej, gromadzeniem tłuszczu w okolicach brzucha i klatki piersiowej, drażliwością oraz ogólnym spadkiem energii życiowej. Innymi słowy, wszystkim tym, czego próbujesz unikać, dbając o swoje zdrowie. Twoim celem jest zachowanie testosteronu, ograniczenie stanu zapalnego i utrzymanie stabilnej równowagi hormonalnej. Ale jeśli jesz buraki regularnie, zwłaszcza w wersji gotowanej, możesz, nieświadomie, działać wbrew sobie. Warto również wiedzieć, że gotowane buraki są szczególnie problematyczne. Obróbka termiczna zwiększa dostępność cukrów, co sprawia, że są one jeszcze szybciej wchłaniane. Poziom glukozy wzrasta jeszcze szybciej, co prowadzi do gwałtownego i intensywnego skoku insuliny. A ciągłe fale insuliny nie tylko nasilają stan zapalny, ale również zaburzają cały układ hormonalny. Możesz odczuwać po takim zdrowym posiłku sałatką z buraków senność, ciężkość w dole brzucha, problemy z oddawaniem moczu, uczucie nacisku w miednicy. To wszystko mogą być objawy wewnętrznej reakcji zapalnej wywołanej przez buraki. Jeśli jesteś mężczyzną po pięćdziesiątego roku życia i chcesz nie tylko zachować zdrowie, ale także jakość życia z głębokim snem, stabilną energią, równowagą emocjonalną i pewnością siebie, musisz podejść do buraków z ostrożnością. W niewielkich ilościach, na surowo, od czasu do czasu, w porządku. Ale jeśli stanowią one stały element twojej diety, zwłaszcza jeśli odczuwasz już objawy przyrostu prostaty, mogą działać na twoją niekorzyść. Lepiej postawić na warzywa o działaniu przeciwzapalnym i niskiej zawartości cukru, takie jak brokuły, brukselka, cukinia czy szpinak. Te produkty naprawdę wspierają prostatę, stabilizują hormony i wzmacniają twoją męską witalność. Więc następnym razem, gdy sięgniesz po zdrową sałatkę z buraków, przypomnij sobie, zdrowy nie zawsze znaczy uniwersalnie dobry. Zwłaszcza nie dla prostaty. Przejdźmy teraz do drugiego miejsca na naszej liście, zielony groszek. Na pierwszy rzut oka wydaje się zupełnie nieszkodliwy, delikatny, lekko słodki, często podawany w zupach, sałatkach lub jako dodatek do dań. Wielu mężczyzn uważa groszek za zdrowe warzywo, dobre źródło białka i błonnika. Jednak gdy mowa o zdrowiu prostaty, zwłaszcza u mężczyzn po pięćdziesiątego roku życia, zielony groszek może być znacznie mniej sprzymierzeńcem, niż się wydaje. W rzeczywistości może okazać się ukrytym wrogiem, który w sposób niezauważalny nasila stan zapalny, zaburza równowagę hormonalną i pogarsza objawy łagodnego przerostu prostaty. Zacznijmy od jego składu. Mimo niewielkich rozmiarów, groszek zawiera dość dużo węglowodanów, a jego ładunek glikemiczny jest wyższy niż w przypadku większości innych warzyw. Węglowodany te szybko rozkładają się na glukozę, co powoduje nagłe skoki poziomu cukru we krwi. Te skoki z kolei prowadzą do gwałtownego wydzielania insuliny, hormonu, który nie tylko reguluje poziom cukru, ale również ma wpływ na równowagę hormonalną. Utrzymujący się wysoki poziom insuliny może doprowadzić do obniżenia produkcji testosteronu i nasilenia procesów zapalnych w całym organizmie. A jeśli mężczyzna już cierpi na problemy z prostatą, jak obrzęk, słaby strumień moczu, częste nocne oddawanie moczu czy uczucie nacisku w miednicy, groszek może po cichu pogarszać ten stan, podsycając stan zapalny od środka. I to jeszcze nie wszystko. Niektóre związki obecne w roślinach strączkowych, w tym w groszku, mogą działać jak fitoestrogeny, substancje naśladujące estrogen w organizmie. Choć są one słabsze niż prawdziwe hormony, u mężczyzn z już zaburzoną równowagą między testosteronem a estrogenem mogą przelać czarę goryczy. Zwiększona stymulacja receptorów estrogenowych może prowadzić do spadku libido, odkładania się tłuszczu, szczególnie w okolicach brzucha, zmniejszenia napięcia mięśniowego i ogólnego spadku samopoczucia. Innymi słowy, naraża się dokładnie na to, czego próbujesz uniknąć: osłabienie, drażliwość, obrzęki, problemy ze snem i uporczywy dyskomfort. I to wszystko podczas gdy wydaje ci się, że jest zdrowo.
Jest jeszcze jeden ważny aspekt – wzdęcia i uczucie ciężkości po posiłkach. Groszek często powoduje gazy, zwłaszcza u mężczyzn z wrażliwym układem trawiennym lub zaburzoną mikroflorą jelitową. Choć może się to wydawać błahostką, przy problemach z prostatą nawet najmniejsze dodatkowe ciśnienie podbrzuszu może być odczuwane ze zdwojoną siłą. To nasila uczucie ucisku, zwiększa dyskomfort przy oddawaniu moczu i może utrudniać prawidłowe krążenie w obrębie miednicy. Wszystkie te czynniki razem wpływają negatywnie na samopoczucie, obniżają poziom energii i powodują uczucie ciągłego napięcia i przemęczenia. Dlatego jeśli masz zwyczaj dodawać zielony groszek do sałatek, zup czy jako dodatek do dań, sądząc, że to zdrowa alternatywa dla ziemniaków czy makaronu, czas to przemyśleć. Groszek to w gruncie rzeczy skrobiowy zapychacz, bez wyraźnego działania przeciwzapalnego i bez istotnych składników odżywczych korzystnych dla prostaty. Znacznie lepszym wyborem będą zielone warzywa liściaste, szpinak, boćwina, rukola, jarmuż czy kapusta. Są one bogate w przeciwutleniacze, witaminy z grupy B, magnez i inne mikroelementy, które rzeczywiście zwalczają stan zapalny, wzmacniają naczynia krwionośne, stabilizują hormony i aktywnie wspierają zdrowie prostaty. Pamiętaj, każdy kęs to krok albo w stronę regeneracji, albo w stronę pogorszenia. A zielony groszek, mimo swojej pozornej niewinności, może być właśnie tym produktem, który oddala cię od celu. Dokonaj świadomego wyboru, wybieraj jedzenie, które działa na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie. Twoja prostata ci za to podziękuje. I oto warzywo numer jeden, które może po cichu i niezauważanie zagrażać zdrowiu twojej prostaty. Marchewka. Tak, ta jaskrawo pomarańczowa, chrupiąca, rzekomo superzdrowa dla wzroku, polecana ci od dzieciństwa. Symbol zdrowego odżywiania, stały składnik zup, dań duszonych, sałatek i dodatków do obiadu. I owszem, jeśli spożywa się ją na surowo, w niewielkich ilościach i z błonnikiem, może być w miarę bezpieczna. Ale sprawy poważnie się komplikują, gdy marchewka jest gotowana, pieczona, duszona lub smażona. Wtedy zmienia się z niewinnego warzywa w prawdziwą bombę cukrową, która może poważnie zakłócić równowagę hormonalną i zaszkodzić twojej prostacie. Podczas gotowania struktura błonnika w marchwi ulega zniszczeniu, a zawarte w niej cukry stają się znacznie łatwiejsze do przyswojenia. Poziom glukozy we krwi po porcji gotowanej lub duszonej marchwi może wzrosnąć niemal tak szybko, jak po słodkim deserze. Ten nagły wzrost powoduje silny wyrzut insuliny, hormonu odpowiedzialnego za regulację poziomu cukru, ale przy częstych wahaniach zaczyna on zaburzać produkcję testosteronu. A u mężczyzn po pięćdziesiątego Roku życia testosteron jest kluczowy, by zachować siłę, pewność siebie, libido i, co oczywiste, zdrowie prostaty. Co więcej, te fale insuliny napędzają przewlekły stan zapalny, tworząc idealne warunki do obrzęku, podrażnień i rozrostu tkanek prostaty. W efekcie wszystko, co stara się ustabilizować suplementami, zabiegami czy lekami, może zostać zniweczone przez zwykłą porcję gotowanej marchwi. Skoki cukru, wyrzuty insuliny, spadek testosteronu, rozchwiania hormonalne. Wpadasz w błędne koło, w którym prostata nie ma szans się zregenerować, a jej stan się pogarsza. Co gorsza, możesz nawet nie zdawać sobie sprawy, że przyczyną twoich nocnych pobudek, nagłych parć na pęcherz, uczucia nacisku w miednicy czy słabego strumienia moczu wcale nie są wiek czy stres, lecz codzienna porcja gotowanej marchwi, którą uważasz za zdrową. Ale to nie wszystko. W kontekście przewlekłego stanu zapalnego nawet niewielkie czynniki mogą wywoływać silne reakcje organizmu. Jedna porcja gotowanej marchwi, zwłaszcza w połączeniu z innymi słodkimi lub skrobiowymi warzywami, jak groszek czy buraki, może znacząco spotęgować stan zapalny. To oznacza nie tylko nasilenie objawów ze strony prostaty, ale również spadek ogólnej energii, pogorszenie jakości snu, zmniejszenie wytrzymałości i koncentracji. Prostata reaguje na wewnętrzne sygnały, a jeśli te mówią stan zapalny, nadmiar cukru, chaos hormonalny, będzie się powiększać i sprawiać coraz więcej problemów. Dlatego jeśli zauważyłeś u siebie objawy przerostu prostaty, częste nocne oddawanie moczu, trudności z rozpoczęciem mikcji, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza czy stały nacisk pod brzuszu, zwróć uwagę na to, co masz na talerzu. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że marchewka, zwłaszcza gotowana, odgrywa w tym większą rolę niż sądzisz. Mimo swojego żywego koloru i reputacji zdrowego warzywa, może działać odwrotnie, spowalniać regenerację, nasilać stany zapalne i zakłócać równowagę hormonalną. Wniosek jest prosty. Surowa marchewka w małych ilościach może być tolerowana. Ale jeśli regularnie spożywa się gotowaną, pieczoną czy duszoną, zwłaszcza jako dodatek do dań lub składnik potraw, to sygnał ostrzegawczy. Zamień ją na warzywa o działaniu przeciwzapalnym, brokuły, brukselkę, szpinak czy kalafior. Te produkty nie powodują skoków cukru, nie zaburzają gospodarki hormonalnej i tworzą warunki, w których prostata może wreszcie zacząć się regenerować. Bo zdrowie nie zaczyna się od tabletek. Zdrowie zaczyna się na twoim talerzu. A teraz oto twój jasny i konkretny plan działania. Jeśli naprawdę chcesz zmniejszyć stan zapalny, przywrócić równowagę hormonalną i zadbać o zdrowie swojej prostaty, Pierwszym krokiem musi być całkowite wyeliminowanie z diety pięciu podstępnych warzyw: kukurydzy, ziemniaków, buraków, groszku i marchewki. Mimo ich zdrowej reputacji, te produkty w rzeczywistości wywołują gwałtowne skoki poziomu cukru we krwi, zaburzają poziomy insuliny i testosteronu, nasilają procesy zapalne i tworzą w organizmie środowisko sprzyjające przyrostowi prostaty, podrażnieniom i pogłębiającym się objawom. Te warzywa to nie tylko jedzenie, to codzienne wyzwalacze, które uniemożliwiają ci odzyskanie kontroli nad ciałem i jakością życia. A jeśli naprawdę chcesz poczuć ulgę, ich eliminacja jest koniecznością. Zamiast tego, zacznij zapełniać swój talerz prawdziwymi sprzymierzeńcami zdrowia, warzywami krzyżowymi. Brokuły, kalafior, brukselka, to one powinny stanowić podstawę twojej diety. Dlaczego właśnie one? Bo są bogate w sulforafan i silne związki fitochemiczne, które pomagają usuwać nadmiar estrogenów, oczyszczają wątrobę, zmniejszają ogólnoustrojowy stan zapalny i, co najważniejsze, wspierają naturalną produkcję testosteronu. To nie są zwykłe warzywa, to prawdziwe detoksykacyjne maszyny, które działają na poziomie komórkowym, przywracając równowagę hormonalną i tworząc warunki sprzyjające regeneracji prostaty. Uzupełnij swoją dietę zdrowymi tłuszczami, awokado, oliwą z oliwek z pierwszego tłoczenia, orzechami, nasionami lnu i chia. Tłuszcze te są niezbędne do produkcji hormonów płciowych, ochrony komórek przed stresem oksydacyjnym i utrzymania zdrowia naczyń krwionośnych, co bezpośrednio wpływa na ukrwienie prostaty. Dodaj do tego chude źródła białka, ryby, indyka, pierś z kurczaka, jajka. To białko odpowiada za regenerację tkanek, wzmocnienie mięśni i ogólną poprawę samopoczucia. A jako węglowodany wybieraj wolno trawione produkty bogate w błonnik, komosę ryżową, soczewicę czy kaszę gryczaną. Nie powodują skoków cukru, długo dają uczucie sytości, odżywiają mikroflorę jelitową i łagodnie, ale skutecznie stabilizują cały metabolizm. Prostata to twój wewnętrzny centrum dowodzenia. Kiedy nie funkcjonuje prawidłowo, cierpi całe ciało, zaburzony sen, spadek koncentracji, zmęczenie, niepokój, rozdrażnienie i fizyczny dyskomfort. Ale gdy zacznie się wspierać odpowiednim odżywianiem, stan zapalny ustępuje, hormony wracają do równowagi, sen się poprawia, energia wraca, a pewność siebie, zarówno mentalna, jak i fizyczna, wzrasta. Stajesz się na nowo mężczyzną wolnym od ciągłych parć na pęcherz czy ucisków w podbrzuszu. Wstajesz rano z jasnym umysłem, z lekkością idziesz przez życie i czujesz, że znowu masz kontrolę. Jeśli ten materiał był dla ciebie tym momentem aha, nie zachowuj tej wiedzy tylko dla siebie. Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych przełomowych porad na temat zdrowia mężczyzn i koniecznie udostępnij ten film każdemu mężczyźnie, na którym ci zależy. Brat, ojciec, przyjaciel, kolega z pracy, być może on właśnie teraz zmaga się z tymi samymi objawami, a ta treść może być dla niego punktem zwrotnym.
Dbaj o siebie, chroń swoją siłę i do zobaczenia w kolejnym filmie.